I witam z przecudownych okoliczności przyrody. Jest godzina 7, jesteśmy na Wyżniej Kondrackiej Przełęczy. Wyszło przed momentem słońce, bo tak były chmury i przepięknie prezentują się. Zielone tak naprawdę, chociaż nazywają się czerwone, ale o tej porze to zdecydowanie roku. Zielone, zielone, czerwone wierchy. Łąki mamy tutaj rozkwiecione, chciałem powiedzieć, ale rozkwitnięte te łąki przeróżnymi barwami. Dziesiątki, dziesiątki kwiatów przeróżnych można spotkać. Zobaczcie, jak żółto, fioletowo jest tutaj teraz rzut oka w stronę Tatr Zachodnich. No cały czas były chmury. Przed momentem dosłownie wyszło słońce. Widzicie Tatry Zachodnie wysokie, bardziej po chmurach. Przepiękne, przepiękne widoki. Uważajcie dzisiaj, bo dzisiaj zapowiadane są burze. Gdzieś od godziny 11, 12. Także powoli trzeba już tak naprawdę kończyć wycieczki, a my oczywiście patrzymy na Giewont. Co tam słychać? Gdzieś pod krzyżem parę osób już szło do góry. To nie jest tak, że ja tu szedłem sam, no wakacje. Byłem poza wakacjami, poza weekendem to pewnie szedłem sam, a tak to jednak parę osób jeszcze mnie wyprzedziło nawet. Byli tacy, którzy wracali. 3 osoby ze szczytu, ale teraz zrobiło się, wydaje mi się, że zrobiło się piękniej niż było nawet o świcie. Popatrzcie się, jak pięknie te kwiaty nam tutaj kwitną i jak cudownie zrobiło się w tej chwili. No dosłownie, gdy przyszedłem tutaj, było ciemne, ciemne chmury, a teraz zrobiło się naprawdę przepięknie. I jeszcze rzut oka na te, jak mówiłem, zielone, czerwone wierchy na Kopę Kondracką, na Małołączniak. Już tam powoli zachodzi słońce. Tak jak mówiłem, dzisiaj gdzieś od godziny 11, 12 zapowiadane są burze. Także uważajcie, sprawdzajcie prognozę pogody przed wyruszeniem w Tatry. Wielka Turnia tutaj na naszym ekranie, a tam największe tatrzańskie jaskinie. Lekki wiatr. Temperatura dzisiaj dosyć wysoka. Rano byłem w Kuźnicach o 5:30, 15 stopni było. Tutaj oczywiście pewnie jest koło 10, może troszkę więcej. Oj, Tatry są piękne o każdej porze roku, i jesienią, i latem, i zimą. Bywamy tu dosyć często, ale to takie nasze piękne, naprawdę piękne miejsce. Gdybyśmy poszli pewnie na Kopę Kondracką, spotkalibyśmy kozicę. Ja tam praktycznie za każdym razem, gdy jestem, spotykam kozicę. Ale to może następnym razem. Dzisiaj musimy wracać na dół. Pozdrawiam jeszcze raz z Wyżniej Kondrackiej Przełęczy. Zostawiam Państwa przez chwilę z ciszą i z szczebiotem ptaków i z wiatrem.